Yo, siemanko, z tej strony Patas w kolejnym filmie na kanale i ze mną moja siostra Natalia.
Siemanko.
I dzisiaj co będziemy robić?
Będziemy mieć króliczka.
Dokładnie. I tu mamy taką klatkę. Mamy sianko, które niedawno kupiliśmy i klatka została zrobiona przez mojego dziadka, za co mu bardzo dziękuję.
I wiewiórka do nas wleciała.
No, widzimy się za chwilę. Tutaj mamy słomę, którą właśnie włożymy do środka, a sianko będzie do jedzenia. Sianko wyjęte, jeju, tu jest bardzo dużo siana, ale to posprzątamy. A tu mamy jeszcze marchewki dla naszego króliczka. Będziemy mieli raczej dwa, nie wiem jeszcze. I zaraz wam pokażę, jak jest dużo w środku, jak się otworzy, ale to za chwilę. Ogólnie zrobiła się tego góra. Tutaj mamy słomę, a tu mamy sianko. I sianko będzie jadło. Oczywiście słuchaj, nie można dawać mokrego, pamiętajcie. Okej. Ogólnie klatka jest już przeniesiona, ale jeszcze nie do końca, bo musimy dokręcić słupki, ale to zajmiemy się później i pojedziemy niedługo po odebrać właśnie królika. Ogólnie teraz idziemy już do domku, bo musimy sobie zjeść obiad i po obiedzie jedziemy odebrać królika.
Jak mama pojechała przecież.
No, mama nasza pojechała, ale to tylko zaparkować. Okej, weszliśmy na górę i czekamy na moją mamę. No bo lałaś się wodą.
Nie.
Okej, już wracamy z królikami, jest Julia.
Siemanko.
I jak będziemy w domu, to zadzwoń i się zobaczymy. Ogólnie nasza mama poszła po poidełko i one tam są, tylko nie mogę wam na razie pokazać.
One się bardzo boją i cały czas jakby się cały czas ruszają, ruszają.
No skaczą, bo one się mega boją, no bo wiadomo, mają ponad 8 tygodni, bo się urodziły 4 kwietnia i no...
I mają na imię Różyczka i Słodka. Moja się nazywa Różyczka.
One sobie wymyśliły imiona, a ja chciałam ogólnie...
Majki, ty, Paulinki Majki.
No ja mam Majki. Miał być Mike, ale są dziewczynki, właśnie, są dwie samiczki, ponieważ iż
Ich mówicie, a nie ich. No nie ich.
dwa samce by się zagryzły, a nie chcemy mieć też parki, więc no. Widzimy się już może w domu, bo moja poszła po poidełko i tam różne rzeczy mamy już, no jak wam pokazywałam wcześniej sianko i w ogóle. I my się widzimy później. Bye!
Bye.
Mamy już poidełko. No i tak to wygląda.
No.
Dojechaliśmy, zaraz wam pokażemy króliki i w ogóle. Tak wyglądają nasze króliczki.
Pokaż.
I teraz będziemy wkładać powoli słomę, już tam trochę jest i zobaczymy się, jak włożymy tutaj dużo słomy.
Okej, ogólnie w budzie mamy już tak, o. I teraz je tam będziemy przekładać. Pomyłka w klatce. Zobacz.